Po tym meczu gracie, nie?
Nie ma miejsca.
Odchylasz się tu, a ty musisz coś prosto polecieć na tą nogę, nie?
Dobra.
Dobra. Żeby ona nie grzęzła, nie? Zaraz zobaczymy, jak to przeoperujemy wam pierwszy lżej na próbę, żeby wyszła, ale nie grajcie jeszcze z tego.
Dobra.
Dopiero później, jak mocniej przeoperujemy, macie grać. Ta piłka nie ma ugrzęznąć, tylko ma wyjść normalnie do ataku, nie?
Dobra.
Dobra. No. Crouch! Touch! Hold! Engage!
Dobra, nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj.
Jeszcze się musisz bardziej odchylić.
Dobra, spoko. Nie, nie, jeszcze nie.
Tu, patrz. Tu, pyk.
Dobra, wyszło.
Bardziej się oprzeć filarze. Lewy filar musi cofnąć nogę. O, o tak mi zrobić korytarz. Pyk, tutaj ona albo daleko sobie, albo tutaj lekko, nie? Pykasz, on ci ją bierze. O, o, właśnie idealne ustawienie. Dobra. Teraz was pchniemy, więc stańcie już mocniej, nie? Dobra.
Dobra, teraz wychodzi.
Atak! Gramy. No. Crouch! Touch! Pulse! Engage!
Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj.
Chwyć go! Elo! Trzymaj go, ty musisz go cały czas trzymać.
O, nie, idzie, nie.
Elo, jak się wiążesz, to musisz go cały czas... Chodź, chodź, chodź!
Jeszcze raz, jeszcze raz, chodź, tak, tak, tak. Chodź, chodź, jeszcze raz na, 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 na. Dobra, panowie, lekko, lekko, kurwa, w młynie pójdzie tak jak stoimy, mocno w młynie, kurwa, agresywnie, a w ataku bawimy się piłką, nie? Bez żadnej spiny, bez niczego. Szanujemy przeciwnika, ale też my się bawimy, nie? Ktoś się przerwie, idziemy za nim. Jak widzisz szeroko, rzuć szeroko, jest dziura, ktoś ci krzyknie, puść go na krótko, przejdzie. Pójdzie. Tylko ufamy sobie, nie? I w obronie komunikacja, żeby każdy wiedział, kogo bierze w obronie. Przesuwamy, prawo, lewo, całe, całe. Jak kogoś nie widzisz, że nie ma, to od razu go woła. I pójdzie, popo.
Gramy tak jak Robo powiedział, chyba szeroko, podpierdalać się dość często, żeby nie było później problemu z puszczeniem.
Kto ma klucz?
No, wiele szybko uderzyłem.
Tak, i gramy do skrzydła, do Boba, do małpy, kurwa, oni będą biegać w ogóle. Dobra.
Tytan!
Dzięki są, tak?
Tak.
Tak, wystarczy.
No to kaskada, teraz wszystkim można zagrać, nie po tym meczu.
No, no mówię, no. A potem można przyspieszyć, tylko że Tytan Owal...
Ona, ona specjalnie jest tak rozpisana, Tomek.
A nie, wszystko jest dobrze, tylko nie ma froku. To tego pilnujemy.
No, no właśnie.
Jakby chciał. Po tym meczu albo po następnym, no to już jak dogadacie.
Po następnym, to
Tak, tak.
Idziesz! Idziesz!
Dobrze, Pop!
Idziesz, idziesz, Popek, idziesz! Idziesz!
Ej, zejdźcie!
Daj, daj go! Daj!
Idzie terapeuta. W Kibicach się dogadacie, to chcę, żebyście jak najszybciej zagrali, bo to potem dla was też będzie niefizjologiczne. Proszę, będą grali. Tak, tak, tak. No to mówię, jest kwestia, ile Andrzej i ekipa potrzebują na, na dogrzanie się, tak?
Teraz, teraz, młynie!
Ale tutaj dzisiaj muszę pewnie powstrzymać, bo oni się trochę też Słuchaj, facet nie przychodzi na trening, podaje piłkę na no dwa kilometry na osiedle nam zrobić na piłkę. Taki fajny, tego na treningach, nie?
Tak, tak, za piłę!
Nie.
U nas, u nas!
Super Popo!
Ale w jakim sensie? Ale jak, jakim sensie?
Idziesz!
Dawaj razie.
Przerzucie piłki.
Dobre!
Dobrze, dobrze.
Przegrupuj, przegrupuj! Kurwa i Motumbo rozgrywa piłkę, no ja pierdolę.
Nie, to nawet.
Chyba że ja źle mówię.
Niektórzy to byli raz na treningu w ogóle, nie? Ale to jest
Idziesz! Rzuć, rzuć! Idziesz!
O, tego zabrakło właśnie w tym.
Idziesz! Jest!
Wolontariusze przeszkadzają.
Panowie, dwie wodzianki zostają, reszta do tyłu.
Brawo, Patryk!
Podaj!
Piła, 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 piła!
Chuj Benny! Pana ślepo Idziesz!
Tak!
Idziesz! Idziesz!
A moi, moi znaczy się którzy? A, no tak, ale przy no ale jak będzie cicho, nie, no jak będzie siła, no to wiadomo, że nie.
Szerzej, szerzej, szerzej! Szerzej, Lechu!
Wiadomo, to chodzi o, o kontekst.
Lechu, idziesz! Masz...
Dobre! Ale pomysł dobry, obstaw, obstawał!
To na co ich stać.
Nie, młyn, młyn, młyn!
Mm, nie, bo chcą grać duńską z Kaskadą.
Dobra, nie gracie.
A po następnym? A potem wracamy do tego. Kosma Zut potem. A, czyli że... No wracamy, żeby ci zagrali mecz, bo na, na łeb dostaną, nie?
Piła, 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 piła!
Wsparcie A Z S! Nikogo nie było za Bartkiem. Dobrze Bartek, nic nie, więcej nie mogłeś zrobić.
Idziesz! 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 Brawo Radek! Przerwa, daj. Chodźcie, chodźcie panowie. Wyzwali za to, że na mecz podajemy. No, max połowa to jest na podanie, nie jest może mocną stroną niektórych, ale no to grać do tych jak Popek, schodzić na krzyż tak, żeby szeroko rozgrywać to, nie? Bo oni w obronie.
Podawać piło, grajcie do przodu!
Tak, Słuchajcie, żeby nie, żeby, żeby nie załamać, patrzycie na lewo, na prawo. Jest równo, to jest linia, a nie uciekamy, jasne?
Jak nikogo nie ma, to
Słuchajcie, robimy tak, jak jeden strzela, kończ, kończ, bo ustawiają! Ej, Dobra, jedziemy.
Dawaj! Trzy literki, jedno serce!
A jak
No nie wiem, jak ktoś tam woła, to tego. To możecie zmieniać.
Radzio?
Zmieniajmy tak.
Jaki stan?
Zaraz pozmieniamy.
Zamykaj, zamykaj, spokój! Piłkę, piłkę! Dobrze! Dobrze! Dobrze!
Graj Elo!
Oj, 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 leś, rzuć tą piłkę!
Jedź Elo, graj Elo! Elo, graj! Elo!
Dawaj Radek!
Piłka leżała i nikt nie, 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 nie
Piłkę, Elo, piłkę!
Teraz jakiś nasz. No, ja, Tak. Tak zaszaleli i w ogóle nie wychodzą z obroną, nie? Sobie powiedzieć, żeby wychodzili z obrony. Wybronili to. No dobrze, może i tak kazał. Wszystko gramy ręką, panowie.
Spokój może! Podaj!
Siódemka, jak kopnąć piłkę, to każdy potrafi, tylko trzeba tym pobiegiem. Trzeba mieć zdrowie, nie?
Tam do góry będzie lepiej.
Trzy zmiany są za darmo.
Piłkę!
Chwilę! Trzy chwile ze zmianą. Ilu zmieniliście?
Dwóch. Tomek!
Łap z góry!
Tomek. Twoja.
Oni się kładą w przegrupowania, nie?
Kuba jeszcze jedno, brak.
Dobrze!
No nie, na razie nie ma wiadomości.
Zbierali się sami koszulki?
Mocno! Tak, nie po angielsku, nie po amerykańsku, po angielsku, po francusku. No jak Łukasz dzwonił ożywiony, no to oni już byli tutaj w ogóle wiesz.
Dobre!
Ja miałem takiego gościa.
Nie, sorry. Bez zmiany, Radziu!
Panie sędzio, zmiana!
Bardzo proszę. Jak macie...
Tu i drugie do Tadzia, po, po Panowie, słuchajcie, nie rozłóżcie się po... Ej! No przyjdź tu! Po meczu zrobimy zdjęcie takie grupowe. Kurza, no przejdź!
Łukasz! Łukasz, wiem, że jest rozczarowany, co się dzieje, ale...
Damy kop! Tak zadziała. Piłka, piłka, Tadek! W górze, w górze!
Tam żadnej
Olimpias gra dwa.
Mocno, Benny!
Haj teraz! Ładuj, wyjdź, wyjdź do niego, wyjdź! Wyjdź! Do gleby!
Obrona ponownie. Nie od, odrolował się po szarży. Zwalił się na niego, a musi być piłka do, do gry też.
No właśnie.
No właśnie, gdybyśmy dobrze nie zagrali drugą połowę, to tam
Ale wiesz, my tak przez myśl przeszło, nie, na pewno dostaną.
Owszem, tak, tak. Do drużyny Tytana ze zgodą kierowników drużyn dołączył nasz wychowanek Robert Wosiacki, na co dzień reprezentant Polski, zawodnik Ekstraligowej Poznani, także bardzo się cieszymy. W turnieju bierze udział dziewięć drużyn, drużyny są prawie z całej Polski, bo jest i Szczecin, i Koszalin, i Elbląg, i Warszawa, także nie ma, że drużyny z bliska czy z daleka, wszyscy przyjeżdżają, wszyscy chcą się bawić z jajem i tą niedzielę spędzać z nami. A Tytan swój pierwszy mecz wygrał z drużyną A Z S A W F Poznań. Można powiedzieć, że tradycji stała się zadość, bo ponownie jako pierwsi tracimy punkty i potem odrabiamy, ale widocznie to wpływa na nas motywująco i no i tak gramy, tak gramy prawie zawsze.